Cześć, jestem Karina i dzisiaj pokażę Wam mały making of stworzenia takiej oto tiary przydziału. Trochę tkaniny, tektury, pianki i możecie sobie stworzyć taki kapelusik. Także bez przeciągania i robimy. Zaczęłam od wycięcia czterech części pianki Ewa i sklejeniem ich klejem kontaktowym, tak aby stworzyły razem taki wygięty stożek. Nie musi to być idealnie równo sklejone, bo i tak przykryjemy to później tkaniną. Ja nakładam zazwyczaj klej na wszystkie krawędzie naraz, bo i tak on potrzebuje chwili, żeby wyschnąć i potem wszystko razem szybko sklejam. Tak wygląda baza, na której od szablonu odrysowywuję, gdzie mają zostać przyklejone wystające elementy twarzy. Cienkie paski pianki przyklejam klejem kontaktowym. I podstawa z pianki gotowa. Następnie wycinam z brązowej tapicerskiej tkaniny dwa elementy do pokrycia ronda kapelusza, jeden duży trójkątny kawałek na pokrycie stożka, trzy kawałki do uszycia czepka wewnątrz ronda i jeden metrowy pasek do wykończenia. Wyciągam moją maszynę, nici i zszywam wszystkie elementy. Trójkątny kawałek składam na pół i zszywając go po dłuższej krawędzi otrzymuję stożek, którym później pokryję ten stożek z pianki. Łączę elementy ronda z czepkiem tak, aby kiedy go wywinę na prawą stronę, otrzymam taki kapelusik. W międzyczasie krawędzie paska przypalam zapalniczką. Rondo usztywniam tekturą, przycinam je w jednym miejscu i wciskam do tej kieszonki z tkaniny. Następnie zaklejam tekturę klejem na gorąco i przykrywam łączenie tkaniną. Rozcięty materiał też zaklejam i nie martwię się o brzydkie łączenie, bo je później i tak zakryję. Potem wywijam stożek tkaniny w taką czapeczkę i przyklejam ją klejem na gorąco. Tutaj kawałek po kawałku układam zagniecenie materiału, a potem wciskam materiał we wszystkie wystające elementy tak, aby powstała twarz tiary przydziału.
Zawijam materiał do wewnątrz i go tam też zaklejam. Wyciągam większy pistolet do kleju i sklejam rondo z górną częścią. Wykańczającym detalem jest przyklejenie wokół paska materiału, który też zakryje właśnie te wszystkie brzydkie łączenia. Z tyłu zawiązuję supeł i zakrywam paskiem łączenie na rondzie. I kapelusz prawie gotowy. Ja osobiście wolę nadać mu jeszcze trochę głębi poprzez cieniowanie. Ja akurat użyję aerografu, ale zdarzyło mi się też zrobić to zwykłą czarną farbą w sprayu, wtedy trzeba po prostu bardzo ostrożnie i delikatnie ją nakładać, ale też wychodzi całkiem nieźle. Najciemniej na czarno zamalowywuję kształt oczu i buzi, a potem cieniuję wszystkie zagięcia materiału wokół ronda i wnętrze czepka. Dzięki temu kapelusz wygląda o wiele lepiej, przestrzenniej i podkreślona jest twarz tiary przydziału, co jest w sumie sednem tego kapelusza. I teraz tiara przydziału jest skończona. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to klikajcie łapkę w górę, albo może nawet zasubskrybujcie mój kanał. A tymczasem do zobaczenia.